Cześć, w dzisiejszym odcinku będzie, będą zmiany. Takie minimalne, tu już jabłuszko dostały. Takie są zmiany, że wczoraj był nagrany filmik z budowy klatki, a ja dzisiaj miałem kończyć ją. I prawda, skończyłem, ale nie nagrałem, przepraszam, przepraszam, ale dlatego, że nie miałem czasu jakoś, nie miałem jak nagrywać. Pierwsza rzecz, druga rzecz, też tata mi pomagał. Oj, zanim by wziął ten telefon, to tamto, to tamto, siamto, to tyle by minęło. Ale efekt końcowy jest taki. Są też tutaj zmian, są nowe patyki. Już wam pokazuję jakie. Tutaj był na początku z wierzba, teraz jest z brzozy. Tutaj jest taki jak był. Tam jest jabłuszko dla covidia. I COVID już tutaj jest. Opa. Próbuję wyjść, a nie może. Ja bo cały czas próbuję, próbuję. I to ma trzy rzeczy. Jedna, druga i trzecia tam u góry przez całość. I tak, ja postawię tutaj tak, postanowiłem, że pomogę, bo tak to nie, nie nagram wam, jak on wychodzi. A chciałbym też ja to zobaczyć, jak wychodzi. Okej. Tu się widzę zepsuło. O, może kowi wyjdzie. Zostawimy tak i zobaczymy. O tak zostawimy. Zobaczymy, co kowi zrobi. O. Przyjdzie do wyjścia. O, i wyszedł. Wyleciał. Stop. Już wam pokazuję zaraz. Covida. Już, już, już. Tylko sobie wyciągnę szybko, żeby też mnie nie zwiał. O. I COVID już jest. Ja tu sobie tak, o, okej. Kurczę pieczone. I nie zwiał. Z powrotem opanowana sytuacja. Złapałem go jakoś. Chodź sobie tu siedzi. Przestraszył mnie trochę oczywiście. Żeby trudno było go złapać. Tak, tylko pokażę. Ja sobie zrobię już. Poczekajcie, ja sobie tu, bo już wolę uważać. Bo nie chcę go drugi raz złapać. O. Jest. Znowu domu. Zobaczymy. Miejmy nadzieję, że będzie szczęśliwy.
O. Siedzi sobie tu. Będę dać miskę. A szkoda, no szkoda, że nie ma go w domu. A za dużo szkódy robił. Tutaj ci wczoraj znajomych. Kolegów będzie miał. I teraz przejdziemy sobie do niezłączek, bo tam jest kolejna zmiana, o której nawet nie mówiłem chyba. Tu jest łapno ma to, co miał. Zamknięty jest. Sobie może do niego potem zajrzymy jeszcze i zobaczymy, co jak u niego. Jestem u niezłączek. Tu sobie dam klatkę. I tu możecie zobaczyć, że nie ma budek. Są ściągnięte, a to już są ściągnięte z tydzień jakoś. A nie wiem, kiedy nagrać. Niezłączki co, są tak jak były, tyle ile były. Tu jest ta parka na sprzedaż czerwono-czarnych. To czy to tak naprawdę to większość jest za sprzedaż. Więc jak coś, to dopisać po prostu. Tutaj są przepióry. I co, to taka króciutka zmiana. Tutaj są te budki. Trzy i tamta, tamta, muszę je wyczyścić. I teraz idziemy sobie jeszcze raz tutaj do Kowicia. Zobaczymy, co i jak u niego. Kościół przy jedzeniu już był, widziałem teraz. O, czekajcie. Dobra, widzicie go? To co, niech się zaklimatyzuje. Potem, jak coś, jak coś będzie coś nowego, nowy nabytek, nabytek czy coś, to wam nagram. Cała plan, żeby wam nagrać takie dalsze plany. Ta klatka raczej tu będzie, miejmy nadzieję, ta cała tutaj. Więc co, już nie będę streszczać nic, nie będę już nic tak aby wam podpowiadał. Widzimy się w następnym odcinku. Do następnego, no i cześć.